Cześć, tu MMmaster10 i jeszcze moi koledzy.
Kapi 0107
I?
oraz Beata Bajer.
<laughs> Dobra.
I
Beata Bajer to 1380 ZXC. I
to jest chłopak, ale nie ma się co martwić.
ma taki nick na Skype'ie. Ten. To jest czwarty odcinek Let's Playa. Jak widzicie, mój Word się niestety zepsuł i musimy zrobić wszystko od początku. Ale mieliśmy mało, więc szybko to zrobimy. No to musimy wykopać drewno.
Ja będę grać z modem, a Michał bez.
No, ja gram, Master gram bez modów, a Kacper gra z jednym modem, to Many Items. Beata Bajer, jesteś tam?
Tak.
A.
On będzie mówić różne rzeczy, bo on nie ma Minecraft.
Beata Bajer, w co grasz?
Snail Bob 1.
A.
Nudziło mi się, więc gram, to nie.
Smile Bob 1 to, jak chyba wiecie, nie wiem, czy to dokładnie to, ale to chyba ślimak Bob 1.
Tak.
Dobra. Przerabiamy na dechy. O, jak widać, mam nowy skin. Wow, bierzemy.
Jakby coś było nas źle słychać, to przepraszamy za usterki.
No.
Nie, dobrze was słychać.
Może ty.
Zrobimy sobie szybko, na szybko tylko kill off.
Jakby co, przepraszamy bardzo za usterki.
Gdyby coś tam słabo było słychać Kapiego i Beatę <laughs> Bajer. Jak coś,
To proszę się stąd.
Nie, dobrze was.
no to Beata Bajer nazywa się Maciek.
No pewnie. Tylko że on gra u swojej mamy na Skype'ie.
No. Jego mama ma laptopa, a jego komp się popsuł, więc gra na swojej mamy laptopie. Na jego mamy.
I przepraszam, jeśli słychać ten, jak chodzi w Minecrafcie i te inne. Ale ja gram z modem, a Michał bez.
Kacper gra z modem Too Many Items. Nudziło mu się, więc wkleił.
Ej, ktoś z was ma kamerkę?
Nie. Dobra. 20 kamienia nam powinno wystarczyć. Na szybko robimy narzędzia. Ciach, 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 ciach. Kto tam śpiewa? <laughs>
Maciuś.
A.
Co jest?
Maciuś jest czasami taki głośny, więc się nie dziwcie.
Co mówisz?
Nie, nic. I teraz trochę czasami głupi.
No. Mówię, że Maciek Bajer jest czasem trochę głośny. Więc się nie dziwcie, gdyby coś tam krzyczało albo coś.
Kacper!
Co wy tam kopiecie?
Kacper!
Co?
Kacper!
Tak?
Mógłbyś ściszyć trochę Minecrafta, bo strasznie słyszę, jak kopiesz ziemię. Patrzcie ludzie! Lawa na środku ziemi! Lawa! Lawa! Znalazłem lawę. Dobra.
Dobrze, przepraszamy za usterki. Ja już daję sound na mniejszy. Dam na 41.
Dobra, może być. Dlatego powiedziałam Kacprowi, żeby dał ciszej, bo strasznie... A, i gdyby coś, jak tam słyszycie, takie jakby piszczenie małego dziecka, to to jest siostra Maćka. Mam młodszą. Jak coś, no to kiedyś
Przepraszamy
To jak coś kiedyś, to
za trochę takie gadanie, ale
piszcie w komentarzach, to może kiedyś pokażemy jej prawdziwy głos przy mikrofonie. Mamy trochę chatę trochę na urwisku. Sobie zrobiliśmy.
Jówko, jówko, gejko. A, ten pierwszy co... A, ludzie, ten pierwszy co tu mówi, to on jest siusiakiem gejowskim.
W następnym odcinku wycofamy Maćka, bo
on bardzo głupio mówi. Przepraszamy za usterki, niestety.
Czemu? Czemu?
przepraszamy za niego.
Bardzo się wstydzimy.
Czemu mnie wycofacie?
Bo mówisz jakieś głupie rzeczy.
Jakie?
Czekajcie, zrobię cięcie i ogarniemy Maćka.
Ostatnia szansa.
Okej, już dokończyliśmy chatę i akurat robi się noc. Już ogarnęliśmy Maćka, już powiedział, że będzie spokojny. Czasem ma napady wściekłości. <laughs> Nie dziwcie się. Znaczy się takie napady dziwne, czegoś dziwnego. Nasza chatka. Musimy znaleźć węgiel.
My przerabiamy właśnie, jak zdobyć ogień, ten co się pali w ręce.
Jakie?
Co ci, Maciek, tam jest?
Nic, w grze coś kurde się chrzani.
A.
Mam pomysł, co zrobię.
Co?
Dam trochę głośniej muzykę, żeby było słyszeć, jak leci płyta w Minecrafcie.
Dobra. Słyszymy.
Ale co?
Płytę w Minecrafcie. Straszne dźwięki. Uuuu.
Ja nie słyszę żadnej płyty.
Słyszycie?
No.
O no.
Za głośno! Kosmici!
Tak właśnie słychać tą płytę.
Musimy znaleźć trochę kamienia. No, tu jest.
Pierwszy raz słyszę takie dźwięki. Nie wiem jak inni. A jeśli powiecie moda, to mamy items, to jeśli postawicie monster spawner, to świnia się kręci.
No i będą się w nim spawnować świnie.
No i nic.
Kiedyś posiadałem tego moda, ale uznałem, że wolę być bez modów. Po prostu jest... Bardziej się opłaca zabijać i chodzić.
Kto wlazł do domku?
I chodzić po cave'ach.
Kto? Ty, Michał, wlazłeś do chaty?
Tak. Musimy skopać jeszcze trochę drewna.
Oh my god!
Jak pamiętacie, w drugim odcinku pokazywałem wam, jak zrobić węgiel z drzewa.
Nie!
Ja nie wiedziałem, jak to się go robi.
Maciek. To była twoja ostatnia szansa.
No tak, ja się kurde wkurzyłem.
Mówiłem, że ma napady wściekłości. Na co się wkurzyłeś?
Bo w grze znowu coś mi się wkiepciło.
No.
Ostatnia szansa, nigdy więcej. I przepraszamy bardzo, bardzo za usterki. Usuniemy go może w następnym odcinku.
<clears throat>
Tak.
Nie mamy jeszcze niestety łóżka. Będziemy musieli znaleźć owce. Oj, oj, oj. Zaraz musimy kończyć, bo 11 minut może trwać maksymalnie odcinek. Mam taki limit na YouTube. No więc to będzie już chyba koniec odcinka. Czwarty odcinek. Zagrajmy Ja, Wy i Minecraft. Może będzie jeszcze w przyszłości Ja, Wy i Terraria, ale na razie cześć.
Albo
Pożegnajcie się.
Cześć.
Maciek? Maciek? Maciek!
Co?
Pożegnaj się!
Dobranoc.
<laughs>
Dziękujemy za obejrzenie.